Lampki choinkowe dekoracyjne 100 LED. Lampki choinkowe sznur LED 100. Kolor przewodu zielony. Kolor światła, miks kolorów z zimnym błyskiem. Wysokiej jakości wykonanie oraz zastosowanie diod LED sprawiają, iż nasze ozdoby niezwykle pięknie się prezentują. Parametry. Rodzaj oświetlenia, diody LED. Ilość 100 LED. Szerokość części świecącej 7,5 metra. Długość przewodu zasilającego 1,5 metra. Kolor przewodu zielony. Pobór mocy tylko 6,6 W. Kolor światła, miks kolorów z zimnym błyskiem. Idealne do świątecznych dekoracji, zdobienia ogrodów, choinek, restauracji, sklepów, wystaw okien, balkonów itp. Lampki posiadają dodatkową wtyczkę, dzięki czemu można je połączyć z innymi lampkami bez dodatkowych przedłużaczy. Oferowane przez nas lampki są wyjątkowo energooszczędne, dzięki czemu nie narażają Państwa na duże koszty związane z ich eksploatacją. Szczególnie polecamy lampki diodowe LED, które są oszczędniejsze i wytrzymalsze.